Mamy to, czyli Remote Raid Passy, czyli rajdy z domu, z kanapy, tak jak teraz tutaj siedzę. W końcu, nareszcie. I co? I mamy 3 Remote Raid Passy w specjalnym boksie za jednego coinsa. Ale to nie wszystko. Możemy mieć tylko 3 raid passy remote w bagu naraz, przynajmniej na tą obecną chwilę, jak to wyszło. Ale w shopie mamy mega deala, 3 raid passy, remote oczywiście, za 250 coinsów, także to jest spoko opcja. Klikamy nasz Nearby, klikamy na rajdy. Ja już sobie ten raid wybrałem, więc nie będzie jak używam tego raid passa. Klikam view na tego Snubbulla, który jest na Sora Solidarity Mural i klikam battle. I jestem. I zobaczymy, czy jak Aga kliknie ten sam raid, też z Remote Raid Passem, czy wejdzie do tego samego lobby. Powinna wejść do tego samego lobby. Dlaczego robimy Snubbulla? Bo na Nearby jest tylko Starmie, a Starmie nie jest ani dobre do PvP, ani dobre do rajdów. Plus nie jest shiny, a Snubbull może być chociaż shiny i można nim się tradenąć i może być do PvP. Dlatego argumenty przeważają za Snublem. No jest to raid, jeżeli dobrze pamiętam, pierwszego poziomu, więc tu jakiejś fascynacji, euforii, challenge'u nie ma żadnego. Zrobimy to sobie szybko, łatwo i przyjemnie. Od razu zachęcam Was do sekcji komentarzy. Dajcie znać, jakie rajdy już robiliście przy użyciu Remote Raid Passa. Myślę, że w niedługim czasie nawet się pojawi jakiś live Remote rajdy z domu. Będziemy z domu robić rajdy, te, które będziemy widzieć. Chyba że będzie można zapraszać na odległość jakoś, bo tak miało być, o, jak pamiętamy dobrze z nutki Niantica, że będzie można zapraszać również swoich znajomych do rajdu. Ja w tej chwili takiej opcji nie widziałem, więc albo to jeszcze nie weszło, albo są jakieś małe błędy. Się okaże zapewne już jutro rano, jak będziemy wiedzieć więcej. Ktoś do nas doszedł jeszcze, też na Remote Raid Passie, Kacha Flacha. Też na Remote Raid Passie weszła. Także trzech zawodników, trzech graczy na Remote Raid Passie. Jak widzicie, osoba, która używa Remote Raid Passa, raz jest, że tak powiem, normalnie wyświetlana, a raz jest takim jakby bardziej hologramem, po to, żeby wiedzieć, kto w rajdzie jest osobiście, a kto jest na remocie. Więc jakby nie patrzeć, jeżeli kogoś nie ma przy gymie i gra na flyu, to dalej wiadomo, czy robi to remotem, czy jest na flyu, no bo się nie świeci.
Wchodzimy oczywiście Metagrossem, stalowo, wchodzi super efektywnie, w Snubla leci jeden charge i to już jest po rajdzie. Czy będzie shiny? Zaraz się okaże. Zaraz się okaże. Aga, zapowiesz, czy masz shiny, czy nie powiesz?
Powiem.
Ja mam 673 CP, a ty?
6, 8 coś.
Ło, no to masz dużo więcej. Nagrody jak nagrody, no jakieś rewelacyjne nie są. Go to bonus challenge. Nie jest shiny.
Zwykły.
Zwykły. No dobrze, złapmy go sobie na zwykłej malinie, bo tutaj candy nie ma co zbierać. Zaatakował, rzucamy. Great Throw myślę całkowicie nam w tym wypadku wystarczy. Wyszedł. No i jakby nie patrzeć, czekamy, czekamy na ogłoszenie nowej legendy. Może wyjdzie tak, że dogramy coś do tego odcinka, żeby wam powiedzieć, jaka jest nowa legenda. Wiadomo, Landorus przedłużony był, ale zaraz wchodzi nowa legenda. I siedzi nasz Snubbull. Jakie tam masz IV, kotek?
Do niczego.
Do niczego, czyli pewnie ja też mam do niczego. Aparais 10, 13, 13. Także to jest do niczego. Ale tutaj na chacie zrespiły się jakieś shiny czeki. Niestety Illumise nie jest shiny. Złapmy to szybko sobie na triku, bo to są ostatnie minuty na Shiny Illumise i Shiny Volbeata, jak to nagrywam. Ten Feebas też niestety nie jest Shiny. Może ta Illumise? Niestety też nie. Specjalnie dla was w ogóle. Na tym evencie jak klułem jajka, obojętnie jakie. Wszystkie nagrałem i będzie odcinek samych wykluwanych jajek. Będą tylko się kluły jajka na ekranie. Specjalnie dla was. Zobaczcie, co wyklułem. A czy warto, to już sami zobaczycie. O, to był Woobat, tak zwany Wuhan. Wiecie, nietoperek, te sprawy. Także przypominam, dajcie znać w komentarzach, jakie już rajdy zrobiliście na Remote Raid Passie. Teraz pytanie, czy jest to funkcja, która zostanie na stałe, czy jest to funkcja tylko w przypadku takim jak teraz, czyli, że tak powiem, w przypadku pandemicznym na świecie. Czy Minun jest shiny? Też nie jest. I ja tu się cieszę, że Minun nie jest w wersji sinej. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Mogę wam się pochwalić tym, co zdobyłem na tym evencie, który się kończy za chwilę. Nie zdobyłem ani Illumise Shiny, ani Volbeata, ale zdobyłem dwie Illumise z Questa Styvi i Volbeata z jajka Styvi. No niestety tak to bywa. A jeżeli chodzi o Shiny na tym evencie... Jezu, 4 Shiny. Proszę?
Nic.
Jeżeli chodzi o Shiny na tym evencie, to już wam mówię.
Merilla dostałem z powtórki Go Battle Ligi. Abra, no to wiadomo, kto oglądał odcinek z Abra Community Day, to wiedział. W trakcie Abra Community Day wleciał Feebas, ale przed tym Community Day wleciał Sentret, Feebas, Feebas, Sentret. Także no nie za bardzo eventowo, ale dołapałem sobie Sentrety, dołapałem sobie Feebasy, więc nie jest źle. Widzimy się w kolejnych odcinkach, chyba że coś do tego będzie nagrane. Cześć!
Like spinning in the 644. No brakes, we go, go, go. Throw shade, that's a no, no, no. Go high, go low, low, low. Like spinning in the 644.